Cześć, witam Was na moim kanale. Ja nazywam się R C Majster i chciałem Wam w ten, w te święta, w, ten, w tą przerwę, tą stagnację spowodowaną koronawirusem poopowiadać troszeczkę o typowych usterkach tanich modeli. Sam operuję tutaj telefonem, a jeżeli wyglądam grubo, to lodówa jest blisko mnie i siedzę w domu i to są tego efekty. Nie wiem, jak tam u Was. Mam nadzieję, że się trzymacie. Tutaj jest Dune Racer. Przykładowy model, powiedzmy niskobudżetowy, zasilany y, akumulatorem typu N I M H, sześciocalowym N I M H-em. Model w kwocie około sześciuset pięćdziesięciu złotych. I teraz y, kupił go początkujący tato, żeby się pobawić ze swoim synkiem. Pojeździli po piasku, po drobnym piasku. Model przestał jeździć, czyli co się stało, jak to zdiagnozować? Takich pytań do mnie dociera bardzo dużo. Proponowałbym Wam kupić miernik uniwersalny. Mój syn taki miernik kupił bodajże za dwadzieścia złotych. Za pomocą tego miernika możemy dokonać już różnych pomiarów, głównie pomiaru napięcia. I teraz jak to ja tutaj zdiagnozowałem, nie będę Wam tego pokazywał, jak działa miernik, ponieważ takie filmy na YouTubie sobie znajdziecie. Wpiszcie sobie miernik uniwersalny i są fajne, fajni goście znający się dużo lepiej ode mnie na prądzie elektrycznym Wam powiedzą. Ja Wam tylko powiem pokrótce, jak działa model, bo jest to taka typowa wiedza dla całkowicie początkujących. Oczywiście model napędzany jest silnikiem tak zwanym szczotkowym. Dlaczego szczotkowym? Tam nie ma szczotek w środku, tam są takie grafitowe dwa styki współpracujące z komutatorem. Czy to się da radę zobaczyć? E, tutaj mamy za dużo, za dużo światła. O, tam musicie, musicie mi uwierzyć na słowo. Kręci się ten komutator, ślizgają się po nim szczotki, czyli następuje dotyk. Cały czas jest dotyk i teraz jeżeli się dostanie taki, taki brud, taki piasek, taki fesz-fesz, no to jest tarcie, jest iskrzenie, szczotki się zużywają, aż dochodzi do takiego momentu, że przestaje prąd elektryczny przepływać przez te dwa kabelki. To, że jest dodatni czerwony i czarny jest ujemny, to jest tylko umowne, ponieważ regulator nam zmienia. To jest to, to urządzenie tutaj, z którego wychodzą, ciężko mi jest to pokazać, wychodzą też dwa przewody w stronę silnika, a tutaj ta kosteczka w stronę akumulatora. I teraz tak, jeżeli byśmy akumulator podpięli bezpośrednio do silnika, czyli mamy silnik akumulator, o tak to pokażę, to model by jechał z pełną mocą od razu. Aby tego uniknąć, w modelu jest wbudowany tak zwany regulator napięcia.
Ten regulator ma za zadanie y, proporcjonalnie zwiększać, zmniejszać napięcie. Y, Co za tym idzie, ma to bezpośredni wpływ na obroty silnika. Obroty silnika zaś są przez przekładnię główną przekazywane. Ten silnik tu jest, o, tu jest w ten sposób zamontowany. Tu jest koło zębate na silniku, jak widzicie, i jest też koło odbiorcze. Nie wiem, gdzie ten wał w tej chwili położyłem, oraz wał napędowy. No widzicie, nieprzygotowany, nieprzygotowanie moje. Gdzie się chyba stąd zabrałem już. Nie, jest wał napędowy, to jest, o, już mam. Już mam. I tu jest, o, zobaczcie. Obudowa tylnego dyferencjału, którą zdjąłem. Tam w środku jest tylny dyferencjał, który przekazuje napęd na oba koła. Natomiast z silnika tym małym trybem jest przekazywany napęd na, na duży tryb. O, ja to może pokażę w ten sposób. Tutaj widzicie mały, czyli tak zwane koło atakujące. Atak i odbiór, i koło odbiorcze. W tym modelu akurat y, nastąpiło starcie się szczotek. Często, y, co za, zaowocowało tym, że silnik już nie dostaje w środku, w silniku nie przepływa prąd i nie wprawia go w ruch obrotowy. Co za tym dalej idzie, koło atakujące, które teraz pokazuję, nie przekazuje oczywiście napędu na koło odbiorcze. Częstym, częstą usterką w modelach też jest uszkodzenie, zużycie, zeszlifowanie się zębów na ataku lub na odbiorze. Tutaj odbiór jest plastikowy, atak jest metalowy. Zęby są w nienagannym stanie. W Dune Racerze jest dość dobrze, szczelnie to zabudowane, ale podstawową taką usterką, jaka towarzyszy wielu niskobudżetowym modelom z, modelom z napędem szczotkowym, jest właśnie zużycie się szczotek silnika. Kolejna usterka, jaka często występuje, to właśnie zaburzenie tego ataku i odbioru, czyli zniszczenie, zeszlifowanie tych zębatek. Kolejna usterka, jaka znowu występuje, to w środku, w dyferencjale. Musiałbym go specjalnie dla Was rozebrać, to zrobię może w następnym odcinku. Również mogą się wykruszyć zęby. Oczywiście teraz idąc dalej, tu mamy to rozmontowane. Możemy sobie obejrzeć stan półosi. Tu mamy, tu mamy półoś. Półoś z jednej strony wchodzi w kubek przy kole, z drugiej zaś wchodzi w dyferencjał. Proszę, to jest, robię to lewą ręką. O, to jest mniej więcej tutaj. Coś mi ten telefon słabo tu ostrość łapie. W każdym razie trzeba, warto zwrócić uwagę na stan półosi, czy są proste, niepogięte. Te akurat są prościutkie, czy nie są wyszlifowane tutaj do y, przezroczystego, znaczy do takiego świecącego metalu, nie są. I na stan kubków. Koniecznie, jeśli chodzi o te kubki, o, tutaj jest Tutaj jest taka, ja pokażę może o, za pomocą klucza. Tutaj jest taka szpara, jest takie wcięcie i czy ono nie jest wyrobione, nie jest wycięte. Tutaj praktycznie kubki są jak nowe. Model był niedługo eksploatowany, za to po kurzu, po brudzie, co zaowocowało uszkodzeniem, tak jak mówię, szczotek w silniku. Pytacie też o tuning modeli. No oczywiście do modeli polecam, szczególnie do offroadu, ale w ogóle polecam silniki bezszczotkowe, z tym, że nie silniki mocne. Po czym poznać mocny czy słaby? Otóż im mniej zwojów, tym silnik jest mocniejszy, im więcej zwojów, tym jest słabszy. Do modeli typu R T R zalecałbym, jeżeli to będą jeździły dzieci, zalecałbym silniki powiedzmy dwadzieścia jeden i pół zwoja, ewentualnie trzynaście i pół zwoja i regulatory sensorowe. Najlepiej jakby był to taki system, jak my używamy w zawodach X R S Poland w klasie stock, czyli stokowy napęd, to sobie możecie znaleźć coś takiego. Ja tutaj nie będę reklamował. Taki napęd oczywiście kosztuje czterysta złotych, ale jest to napęd już praktycznie docelowy. Jeżeli byście się chcieli też pojawić gdzieś na zawodach, to będzie jak najbardziej fajny i, i będzie to napęd trwały, bardzo precyzyjnie oddający moc i, i model naprawdę będzie fajnie, fajnie na tym napędzie jeździł, będzie też energooszczędny dla akumulatora. Kolejną rzeczą, jaka często Wam doskwiera, jest usterka polegająca na tym, że układ kierowniczy nie działa prawidłowo. Najczęściej serwa steru to jest tutaj ten element i takie serwo steru. W takim przypadku ma tam koła zębate również plastikowe. One się potrafią bardzo łatwo uszkodzić, dlatego zalecałbym serwa metalowe. I teraz pytanie, żebyście, pytanie uprzedzające, jakby moja, moja, wasze pytanie będzie takie, gdzie to kupić, jakie polecasz i tak dalej. Otóż, co ja polecam? Ja polecam dołączyć grupy do, do, do naszej grupy R C Majstry, bo w grupie R C Majstry już mamy ponad cztery tysiące osób i każdy posiada jakieś doświadczenie i modele. Jeżeli będziecie zadawać konkretne pytania o konkretne modele, na pewno tam się znajdą ludzie, którzy Wam chętnie pomogą i podpowiedzą. Proponuję również zapoznać się z regulaminem tej grupy, który jest podpięty u samej góry w poście takim specjalnym. I oprócz tego, jeżeli byście chcieli sobie pohandlować, coś kupić, coś sprzedać, to jest grupa handlowe R C Majstry. Pamiętajcie, handlowe do handlowania, a R C Majstry to grupa taka pomocy, grupa dyskusji, obowiązuje tu kultura. Wspaniali ludzie w osobie moderatorów i administratorów.
Zarządzają tą grupą, uwierzcie mi, nie jest łatwo, ponieważ poziom modelarzy jest zróżnicowany i jakby tutaj mój film właśnie do tego zmierzał, po to, żeby nie, żeby, żeby Was przekierować, żebyście nie zadawali pytań bezpośrednio mnie, tylko właśnie po to stworzyłem grupę R C Majstry, żebyście z tej grupy mogli i korzystali. To jest grupa stworzona specjalnie dla Was i praktycznie należąc do tej grupy możecie obejrzeć wszystkie posty, jakie tam były, wybrać, wyszukać sobie konkretów i, i naprawdę dużo się nauczyć, dużo się dowiedzieć. Oczywiście w miarę nabywania wiedzy Wasze poglądy będą ulegały zmianie, co jest rzeczą absolutnie normalną. Także ja skontaktuję się z właścicielem tego Dune Racera i zaproponuję mu taki trzynasto i pół zwojowy system napędowy. Zobaczymy, co on na to powie. Zawsze można wymienić ten silnik tutaj na nowy, ale tak jak mówię, to nie załatwi sprawy, ponieważ model ten znowu bardzo szybko ten silnik będzie wymagał wymiany. Dawno temu silniki szczotkowe zawodnicze miały szczotki zewnętrzne, szczotki się dawało wymienić, ale tak jak mówię, w dzisiejszych czasach, jeśli chodzi o modele, należy zwracać uwagę na to, żeby model był wyposażony w silnik bezszczotkowy, a jeżeli takowego nie posiada, to należy taki zestaw bezszczotkowy kupić, bo, bo to jest, mówię, silnik blaszany, bezszczotkowy, taki jak tutaj widzicie, tego typu, jest to absolutny przeżytek. Także zapraszam Was, dołączajcie do grupy R C Majstry oraz handlowe R C Majstry. Jest to grupa pomocy, jest to grupa dyskusyjna. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję, do zobaczenia.